Dzień dobry, witam bardzo serdecznie z naszego oddziału w Jeleniej Górze. Moje nazwisko Joanna Kogut, jestem zastępcą dyrektora do spraw Jeleniej Góry naszego oddziału dolnośląskiego we Wrocławiu. Jeżeli chodzi o szkolenia, które obecnie Państwu oferujemy w formule online, z powodzeniem realizujemy już od kilku miesięcy te szkolenia również w naszym oddziale. Zrealizowaliśmy już kilka, kilkanaście nawet szkoleń jednodniowych razem z oddziałem dolnośląskim we Wrocławiu. Również zrealizowaliśmy szkolenia długie, szkolenia pierwszego stopnia certyfikacji zawodu księgowego. Zrealizowaliśmy również szkolenie kadry i płace w formule właśnie online. Szkolenia te cieszą się dużą popularnością, coraz więcej osób jest zainteresowanych właśnie tą formą szkoleniową, ponieważ bez wychodzenia z domu, bez konieczności przemieszczania się mogą uczestniczyć w szkoleniu na żywo. Tym bardziej, że nasze szkolenia realizowane są właśnie w formule na żywo, to znaczy kontakt z wykładowcą jest zapewniony poprzez platformę internetową, do której uczestnicy otrzymują dostęp przed szkoleniem. Mają dostęp oczywiście Państwo również do materiałów szkoleniowych w trakcie zajęć są również prezentowane zarówno treści wykładowe, jak i rozwiązywane przykładowe zadania i ćwiczenia. Więcej na ten temat pewnie powie tutaj nasz wykładowca, pan doktor Wojciech Krawiec. Jeżeli chodzi o nasze plany, tutaj też obecnie również planujemy na kolejne miesiące powakacyjne szkolenia kolejne, też w tej formule online. Szkolenia, które się już zakończyły, również zakończyły się egzaminem. Tu się musimy pochwalić, że bardzo dobrze wypadł egzamin również po tym szkoleniu, ponieważ większa część osób zdała bardzo dobrze, a nawet było oceny celujące na zakończenie tego szkolenia. Także myślę, że ta formuła również przyjęła się u nas i z powodzeniem, mówię, jest ona realizowana. Kolejne szkolenia, które planujemy już od września, będziemy również tutaj Państwu oferować zarówno w formule stacjonarnej, jeżeli oczywiście sytuacja na to pozwoli, jak i w formule online. Można bezpośrednio zapisywać się przez naszą stronę i na bieżąco śledzić te informacje, które na stronie umieszczamy. Realizujemy obecnie również szkolenia jednodniowe i również kontynuacja tych szkoleń będzie we wrześniu. Właściwie plan szkoleń mamy rozpisany właściwie już na kolejne miesiące, właściwie do końca roku.
I już Państwo również zapisują się na kolejne szkolenia, które są planowane. Jeżeli chodzi od strony tutaj organizacyjnej, to dość sprawnie tutaj wszystko jest przez nas realizowane, to znaczy dostęp do platformy, dostęp do kursu uczestnicy otrzymują <clears throat> tutaj przez nasz oddział, a później uczestniczą już w tym szkoleniu na kolejnych zajęciach i właściwie żadnych problemów tutaj Państwo nie zgłaszali ani w trakcie kursu, ani po zakończeniu. Również ankiety na zakończenie kursu były zadowalające, także myślę, że ta formuła online również tutaj się przyjęła i realizowana jest z powodzeniem. Z mojej strony myślę to wszystko. Ja zapraszam bardzo na kolejne nasze szkolenia. Zapoznać się można z nimi na naszej stronie. Tutaj są informacje w terminach, również oczywiście bezpłatne odczyty, które jak zawsze dla naszych członków Stowarzyszenia Księgowych realizujemy i w kolejnych miesiącach będziemy również dodawać kolejne odczyty, kolejne szkolenia z bieżących problemów, z bieżących tematów, takich, które Państwa oczywiście interesują. Ja dziękuję bardzo serdecznie i myślę, że też jeżeli chodzi o samo przeprowadzenie zajęć, to troszkę więcej powie nam tutaj wykładowca, który prowadził zajęcia właśnie w tej formule na pierwszym stopniu certyfikacji zawodu księgowego, pan dr Wojciech Krawiec. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Wojciech Krawiec, wykładowca Stowarzyszenia Księgowych Oddziału Dolnośląskiego. Tak jak zapowiedziała mnie pani dyrektor Joanna Kogut, pozwolę sobie tutaj podzielić się z Państwem uwagami na temat szkoleń przeprowadzonych online. Oprócz szkolenia z pierwszego stopnia certyfikacji zawodu, które przeprowadziłem w trybie online w okresie marzec-czerwiec, także w tym okresie wiosennym przeprowadziłem dwa szkolenia, jedno z obsługi programu finansowo-księgowego Rewizor, drugie z programu kadrowo-płacowego Gratyfikant. Jeśli chodzi o kwestię prowadzenia, technicznego prowadzenia zajęć i zalety, tak jak wspomniała pani dyrektor, przede wszystkim podstawową zaletą dla każdego z nas jest to, że te zajęcia odbywane zdalnie przede wszystkim dają nam większą elastyczność, bo nie musimy faktycznie wychodzić z domu, możemy, że tak powiem, z własnego pokoju uczestniczyć w pełni w tych zajęciach. Jeśli chodzi o partycypację w zajęciach, bo myślę, że każdy z nas, zarówno wykładowców, jak i uczestników, obawiał się, jak to będzie wyglądało w kwestii interakcji między obiema stronami, wykładowca i słuchacze, to muszę przyznać, że tutaj po początkowych na pewno w marcu czy tam w kwietniu tych pierwszych zajęciach, pierwszych godzinach zawsze to było trudne dla każdego z nas, natomiast z czasem to się bardzo fajnie rozwinęło. Uczestnicy przede wszystkim odpowiadają na pytania zadawane przez nas, wykorzystując mikrofony.
w których korzystają w trakcie zajęć ze swoich laptopów. W każdej chwili każdy uczestnik oczywiście może włączyć kamerę i się z nami, że tak powiem, też pokazać nam. Oczywiście też aplikacje, z których korzystamy do prowadzenia zajęć zdalnych, pozwalają przede wszystkim, żebyśmy my jako prowadzący udostępniali ekran swojego komputera z możliwością, że tak powiem, pracy na naszym komputerze przez uczestników. To się bardzo fajnie sprawdza, szczególnie w zajęciach takich, gdzie studenci czy słuchacze rozwiązują różnego typu zadania, czy pracują na programach finansowo-księgowych, bo wtedy spokojnie po udostępnieniu im właśnie mojego ekranu mogą spokojnie, zdalnie pracować na moim komputerze, rozwiązywać zadania. To jest jedna z form, która oczywiście daje ta aplikacja, z której korzystamy. Oczywiście także, jak Państwo widzą za moimi plecami, czasami wykorzystujemy tradycyjne formy, czyli po prostu zwykłą tablicę po to, żeby ewentualnie coś szybko narysować i pokazać naszym słuchaczom. No i wreszcie oczywiście też taką kolejną formą, z której korzystamy bardzo często, szczególnie w zajęciach tych stricte rachunkowych, to przede wszystkim korzystanie z Excela czy z innych form, w których nasi słuchacze wspólnie z nami, albo wykorzystując właśnie mikrofon, albo wykorzystując formę dołączonego czatu do aplikacji, po prostu rozwiązują zadania. Oczywiście także ta aplikacja, z której korzystamy, daje nam możliwości przeprowadzania różnego typu testów, sprawdzianów, więc tak naprawdę w żadnym stopniu te zajęcia nie różnią się, bym powiedział, od zajęć stacjonarnych, no z wyjątkiem tej jednej być może takiej wady, że nie spotykamy się wszyscy w jednym pomieszczeniu, ale myślę, że coraz lepiej to wygląda i myślę, że wszyscy się już do tej formy spokojnie przyzwyczaili. Mam nadzieję, że oczywiście nasi kolejni słuchacze, których pani dyrektor tutaj zapraszała na kolejne szkolenia, też będą zadowoleni z tego, co ja miałem okazję rozmawiać z moimi słuchaczami z kursów, prosząc także o ewentualne uwagi, bo my jako prowadzący, dla nas to też są w pewnym sensie były nowe doświadczenia, jeśli chodzi o prowadzenie i przejście z takich zajęć stacjonarnych na formę online. No to wszyscy słuchacze, muszę przyznać, że z wielką aprobatą i zadowoleniem przyjęli te zajęcia, sposób prowadzenia. Oczywiście ja, tak jak i moi koledzy, którzy prowadzą zajęcia, z tego co wiem, prosimy słuchaczy o ewentualne uwagi. Te uwagi oczywiście czasami się tam jakieś drobne pojawiają. Czasami to może wynikać też z jakichś tam drobnych błędów technicznych, ale w tej chwili one nie są, bym powiedział, czymś, co powinno w większości przeszkadzać. Więc mam nadzieję, że w przyszłości ta forma będzie dalej rozwijana. Ta forma online nam jako, że tak powiem, wykładowcom pozwoli jeszcze bardziej, że tak powiem, urozmaicać zajęcia, korzystać z jeszcze dodatkowych, nowych form, które są dostępne właśnie w formie online, a nie w formie stacjonarnej. No a przy okazji pozwoli także poszerzyć, mam nadzieję, krąg zainteresowanych słuchaczy, bo zapewne część słuchaczy nie korzystało do tej pory może z działalności stowarzyszenia, bo ze względu na inne miejsce zamieszkania czy problemy z dojazdem, komunikacją musiało rezygnować, a w tej chwili tak naprawdę praktycznie możemy pozyskać słuchaczy z całej Polski. Więc ja serdecznie zachęcam wszystkich Państwa. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.